Witajcie, barany. Jak widzicie, u mnie jest już wiosennie. Przedstawię Wam teraz prognozę na marzec z tarota, głównie z kart tarota. Barany, z Waszym zdrowiem w tym miesiącu może być różnie, ale tylko pod względem emocjonalnym. Coś, coś wydaje mi się, nie, nie, nie daje Wam spokoju. Możecie też poczuć się trochę wyczerpane psychicznie. Przede wszystkim psychicznie. Dlatego uważajcie, żeby nie nadużywać alkoholu. Bo możecie też poczuć spadek energii. Niektórzy z Was rozmarzą się we własnych wizjach, marzeniach i będą chciały przebywać tylko sami ze sobą. Szczególnie jeśli chodzi o Wasze sprawy uczuciowe, możecie przeżywać teraz troszkę gorszy czas. Coś w Waszym związku może pójść nie tak. Bo tutaj, jak widzicie, mamy wisielca, więc karty pokazują rozstanie. Ale myślę, że to tylko tymczasowo. Musicie po prostu przeczekać ten czas, uspokoić się, przemyśleć wszystko, porozmawiać z partnerem, wszystko sobie wyjaśnić, zastanowić się, co jest nie tak. W każdym razie karty mówią, że dojdziecie do porozumienia, także mm, nie przeżywajcie i przede wszystkim nie załamujcie się, bo wszystko ułoży się dla Was pomyślnie. Macie do wykorzystania wiele możliwości, przecież idzie wiosna, słońce coraz mocniej świeci. Trzeba cieszyć się, wykorzystać to.
Natomiast, yy, to znaczy w sprawach zawodowych i finansowych to będzie dobry miesiąc. Tutaj widzę, że chodzi Wam po głowie jakiś pomysł. Albo natrafi się jakaś okazja, szansa, coś nowego, jakaś nowa idea. I to Wam myślę, że sporo doda tej energii. Także nie, nie powinnyście się zamykać przed światem akurat teraz. Mimo to nie działajcie za szybko. Nie śpieszcie się z niczym. W pracy atmosfera może się trochę ochłodzić, ale myślę, że tylko na chwilę. Może dojść tutaj do jakiejś niepotrzebnej dyskusji, sprzeczki. Dlatego starajcie się w marcu unikać kłótni, niepotrzebnych dyskusji, rozmów. Tym bardziej z osobami, które są chłodne i czujecie, że nie są przychylne dla Was. Jeśli chodzi o finanse, to nie widzę tutaj żadnych problemów w marcu. Może nawet uda Wam się coś dodatkowo zarobić. I teraz widzicie tutaj yy, kartę kochanków. Kartę kochanków. I ona właśnie chce Wam przekazać, że musicie być ostrożne i że zapewne stoicie przed wielkim dylematem. Może on zarówno dotyczyć spraw uczuciowych, jak i zawodowych. I tutaj będziecie musiały podjąć decyzję, dokonać wyboru. Karty sugerują, że konieczne jest poukładanie swojego życia, zdecydowanie się na coś. Nie możecie ciągle chwytać wszystkich srok za ogon, bo to wam nie służy, wam i innym. Trzeba się zdecydować na jedną osobę, jeśli macie taki problem w życiu uczuciowym. Albo na jedną opcję. Może ona dotyczyć waszych spraw zawodowych, finansowych lub rodzinnych. Kochankowie stoją właśnie tutaj na ostrzeżeniu, więc radziłabym wam jak najszybciej uporać się ze swoimi sprawami, ze sprawami, które nie są rozwiązane. Uporządkujcie swoje życie wreszcie. Bo jeśli tego nie zrobicie, to będziecie musiały ponieść prędzej czy później konsekwencje. Natomiast karta Lenormand to Lilia, Lilie, mówi, że w marcu niektórzy z Was będą musieli, musieli wyjaśnić sobie yy, z partnerem, na czym stoją. Będziecie musieli podję- podjąć jakąś rozmowę, szczerą rozmowę. Lilie często mówią o romansie i seksie, więc możecie oczekiwać, ci, którzy są samotni, jakiejś nowej znajomości, gorącego romansu w marcu. I może to być osoba starsza od Was. A to dlatego, że lilie to osoby starsze. A więc w marcu też możecie mieć bardzo dobry i spory kontakt z rodzicami, dziadkami lub innymi seniorami. I teraz przesłanie dla Was, barany. Przesłanie na marzec. Jak widzicie, to uzdrowienie emocjonalne. Gdy Twoje serce wyleczy się z ran przeszłości, spłynie na Ciebie błogosławieństwo i miłość.
Czyli jeśli leczycie jakieś dawne rany emocjonalne czy uczuciowe, to teraz jest odpowiedni czas na wyzwolenie się od przeszłości, od cierpienia, od ran. Trzeba wreszcie przygotować się na przyjęcie nowej miłości. Możliwe, że właśnie teraz, w marcu, pojawi się ktoś. Dlatego wy musicie się rozprawić z przeszłością. Wybaczyć i spróbować zapomnieć. Dokonać takiego wewnętrznego oczyszczenia, uzdrowienia swojej duszy. I teraz na pewno znajdziecie na to siły, bo sprzyja wam szczęście. Jeśli tego dokonacie, jesteście gotowi na nowy związek i szczęśliwy związek. Także weźcie sobie to do serca, uporajcie się z tym wszystkim, żeby właśnie zacząć nową relację pozytywnie, z dala od przeszłości, od bólu. I tak, barany, to jest już wszystko, co chciałam Wam przekazać na marzec. Oczywiście nie z każdym będzie to rezonować, więc jeśli czujecie potrzebę, to zapraszam do czytania osobistego. Piszcie do mnie na maila. Jeśli macie problemy uczuciowe, to zapraszam na rozkład partnerski. Koszt to dwadzieścia pięć złotych, a odpowiedź na jedno pytanie to dziesięć złotych. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za subskrypcje, które dostałam. I bardzo też o nie proszę, jeżeli Wam się podoba mój sposób przedstawiania kart. Trzymajcie się, barany, i życzę Wam udanego marca, uwolnienia się od wszelkich strachów, wszelkiego cierpienia i poczucie wreszcie szczęścia. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia.